W ostatni weekend stycznia 2013 roku w Raciborzu zakończyły się zawody Pucharu Polski w zapasach. Zapaśnicy rywalizowali w stylu klasycznym. W sobotnie popołudnie wszyscy uczestnicy Pucharu wzięli udział w oficjalnym ważeniu i losowaniu par eliminacyjnych. Wagę można było przekroczyć o 2,1 kg. W trakcie Pucharu Polski 72 zawodników stoczyło aż 114 walk. Damiana Janikowskiego i Marcina Olejniczaka zapytaliśmy o ocenę rywalizacji w kategorii do 96 kg.
Bo to nie moja kategoria, to jest 96 kg. Tutaj faworytami są Radosław Grzybicki i Marcin Olejniczak. Ja gdzieś tam też jestem z boku faworytem, ale wiadomo, to nie jest moja kategoria, różnie to bywa.
W mojej kategorii wagowej z Radkiem mamy rywalizację, więc można tak powiedzieć. Ale z tego, co widziałem na wadze, to turniej będzie ciekawy, bo i Damian poszedł kategorię wyżej, także będzie można z nim też zmierzyć się i powalczyć. Z Litwy Aldek przyjechał, także no, będzie ciekawy turniej.
Jednymi z najciekawszych walk były pojedynki w kategorii do 96 kg. Walki w systemie każdy z każdym mogły wyłonić zwycięzcę. W tej grupie występowali Damian Janikowski, Marcin Olejniczak, Radosław Grzybicki, Łukasz Konera i reprezentant Litwy Aldas Lukosaitis. Wszyscy bacznie obserwowali walki, w których uczestniczył nasz brązowy medalista z Igrzysk Olimpijskich w Londynie Damian Janikowski. W pierwszej rundzie Olejniczak wyniósł Janikowskiego i pięknym rzutem przez plecy zakończył całą akcję. W drugiej rundzie zawodnik z Poznania obronił parter, choć Janikowski był bardzo bliski wyniesienia swojego rywala. Emocji nie zabrakło w walce między Marcinem Olejniczakiem a Radosławem Grzybickim. Ten pojedynek był rewanżem za Mistrzostwa Polski w Radomiu. Tam triumfował Grzybicki, choć nie zabrakło kontrowersji co do decyzji sędziów w trakcie starcia. Jak się okazało, w walce w Raciborzu znów nie zabrakło emocji i kontrowersji. W pierwszej rundzie Olejniczak obronił parter, w drugiej rundzie Grzybicki mimo wypchnięcia swojego rywala poza matę został ukarany, ponieważ trzymał za trykot Olejniczaka i według sędziów uniemożliwił mu obronę w niedozwolony sposób. Zawodnik AKS został ponownie ukarany stratą punktu, gdy rozbił łuk brwiowy Olejniczakowi. Ta runda zakończyła się wynikiem 3-0 na korzyść zawodnika Sobieski Poznań. W kolejnych walkach Janikowski w efektowny sposób rozprawił się z Konerą oraz Lukosaitisem. Olejniczak także zwyciężył swoje dwie walki i wygrał zawody Pucharu Polski w Raciborzu. W walce o drugie miejsce w końcowej klasyfikacji Pucharu zmierzyli się Damian Janikowski i Radosław Grzybicki. W pierwszej rundzie Grzybicki w sposób niezgodny z przepisami nie pozwolił na wykonanie akcji Janikowskiemu. Sędziowie zauważyli, że zawodnik AKS złapał Janikowskiego za nogę, przez co brązowy medalista z Londynu nie mógł wykonać akcji. W drugiej rundzie to Janikowski obronił parter i to on mógł cieszyć się ze srebrnego medalu w Pucharze Polski.
Zrobiłem 4 walki, u nas w kategorii było akurat nas 5, także no już zadowolony jestem, tym bardziej, że fajnie te walki wyszły.
Przyjechałem tutaj posparować, sparingi takie trochę mocniejsze zrobić, dlatego że przygotowuję się do Mistrzostw Europy i niewskazane było dla mnie robić teraz, zbijać po prostu do 86.
Ale jest okej.
W finale kategorii do 55 kg zmierzyli się Dawid Szkodziński i Dawid Kuczynski. W pierwszej rundzie Szkodziński wypchnął swojego rywala poza matę i zdobył jeden punkt. Natomiast w drugiej odsłonie zawodnik z Piotrkowa Trybunalskiego wykonał wózek i wygrał cały pojedynek. W finale kategorii do 60 kg mogliśmy zobaczyć Edwarda Berzegiana i Michała Tracza. W pierwszej rundzie zawodnik Kartuzji wygrał 3-0. W drugiej rundzie Tracz był już bezradny. Berzegian wykonywał akcję za akcją i zdobył aż 8 punktów, kończąc walkę przed czasem. W finale kategorii do 66 kg walczyli Edgar Melkumov i Marcin Kierpiec. W pierwszej części mistrz Polski z Radomia obronił parter. W początkowej fazie drugiej rundy Melkumov wypchnął Kierpca poza matę. Później zawodnik AKS Piotrków Trybunalski sprowadził swojego rywala do parteru i wykonał wózek. W finale kategorii do 74 kg rywalizowali Łukasz Charzewski i Jacek Tomaszewski. W pierwszej rundzie Charzewski zdobył punkty po obejściu rywala oraz po wyrzuceniu Tomaszewskiego poza matę. W drugiej odsłonie tego pojedynku Tomaszewski wykonał wózek i zwycięsko zakończył drugą rundę. Ostatecznie miał zdecydować wynik trzeciego starcia. W tej rundzie Charzewski wypchnął swojego rywala poza matę. Jednak kilka sekund później Tomaszewski sprowadził swojego rywala do parteru i to on wygrał cały pojedynek, ponieważ Tomaszewski zdobył punkt jako ostatni i jego rywal do końca pojedynku był pasywny. W finale kategorii do 84 kg zmierzyli się Wojciech Wanke i Mateusz Treder. Ten pojedynek wygrał Wanke poprzez położenie swojego rywala na plecy. Treder niestety skręcił staw skokowy i nie mógł dalej kontynuować pojedynku. W finale kategorii do 120 kg walczyli Kamil Błoński i Artur Wroński. W tym pojedynku wątpliwości nie było. Błoński był zdecydowanym faworytem i kontrolował ten pojedynek od początku do końca, zdobywając złoty medal. O podsumowanie zawodów poprosiliśmy prezesa Polskiego Związku Zapaśniczego Grzegorza Pieronkiewicza.
Widać, że no, pierwszy start, można powiedzieć, po tym okresie przygotowawczym. No widać, że jeszcze zawodnicy po prostu nie są w tym szczytowym formie, no ale to też nie ten okres, żeby mieli dzisiaj szczytową formę. No generalnie w kategorii 120 kg wiadomo, Kamil Błoński tutaj jest faworytem, tutaj praktycznie w Polsce widać, że nie ma z kim walczyć. No Damian Janikowski w kategorii wyżej 96 kg uważam, że bardzo dobrze, ponieważ tutaj miał z kim powalczyć i mimo to tej jednej porażki swojej tutaj troszeczkę walk stoczył, więc też uważam tutaj pozytywnie. 74 no troszkę niespodzianek. Pierwsze miejsce to Tomaszewski, drugie miejsce Charzewski, no trzecie miejsce Przepiórka, więc tutaj też troszeczkę się zmienił układ Mistrzostw Polski. W 60 kg no Bergesjan, wiadomo, doświadczony zawodnik, jednak jeszcze i Tracz, i Ersetic troszeczkę są po prostu, można powiedzieć, za słabi, jednak troszeczkę muszą jeszcze potrenować, żeby ze starym, doświadczonym zawodnikiem wygrać.